Siemanko wszystkim. Dzisiejszy odcinek będzie polegać na tym, że będziemy robić nowy domek tej oto pani. Na pewno każdy się pyta, dlaczego jest wszędzie tak jakoś dziwnie, ale to taki tylko efekt, co wybrałem. Więc tu mamy tą naszego kitusia. Tutaj jest on. Tu jest jak prawdziwy, a tu jest jak taki inny. On smutnie wygląda. Właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy robić gniazdo jej. Tak, więc czekajcie. Tutaj położę gdzieś kamerę i będziecie mogli wszystko widzieć. Okej, jak możecie zobaczyć, to jest moja ręka. Więc będziemy zaczynać od prostych rzeczy. I tak nie atakujmy. Jest gdzieś kamera, więc tutaj jest całe gniazdo. I więc będziemy robić tak, że będziemy ustawiać tutaj pełno takich nowych rzeczy. Na przykład to. Wtedy ustawiamy to tak. Jak widzicie, kituś ma bardzo tu czysto. I tak by to wyglądało z góry. Pomyślcie, czy to by był taki dobry. Jeszcze coś zrobimy, jeszcze coś. Tu tak ułożymy na cały ten dywanik niebieski. I to by było chyba tyle. Napiszcie w komentarzach co myślicie na ten temat. I właśnie to film będzie taki tak trochę króciutki, ale jeszcze pokażę trochę połowę całego ten. O, ładnie to wygląda. Dobra, czyli to mamy kituszka. I teraz gryzie mój tablet, nie wiem dlaczego.
Ona bardzo kocha kamerki. Nie wiem dlaczego, może kiedyś będzie króliczym youtuberem. Kto to wie? Więc jak mówiłem, będzie też bonus. I to będzie bonus, że tam będzie pokaz świateł, więc jak chcecie, to możecie teraz to zobaczyć.